Cześć, tu Ania po godzinach. Witajcie w kolejnym odcinku z widzami Minecraft Team-Work. Ostatnio narzekałam, że macie za mało czasu, nie kończycie swoich prac i tak dalej, i tak dalej. No i proszę bardzo, dzisiaj są dwie prace skończone, także dzisiejszy odcinek będzie poświęcony dwóm pracom. Wow, wow, hura, hura, hopsia, hopsia. Słuchajcie, więc tak, jako że odcinek dotyczy zadania piątego, które wykonywał Dawidekkuol, tak to się chyba czyta, to zaczniemy od jego pracy, a później pokażę Wam pracę, którą skończył Wojexe i to jest zadanie czwarte. Także pomimo tego, że w kolejności chronologicznej teoretycznie powinno być najpierw zadanie czwarte, potem piąte, no ale odcinek dotyczy zadania piątego, zatem najpierw obejrzymy sobie zadanie piąte. Ok, to jest zadanie piąte. Wszyscy widzą, od razu wiadomo, co to jest. No i zadanie piąte. O, wykonał, tak jak mówiłam, Dawidekkuol. Jest to Pałac Kultury i Nauki. Zatem obejrzymy sobie teraz Pałac Kultury i Nauki. Tylko czekajcie, tutaj dziś jest początek. Tu Dawidek coś napisał. Tak to się prezentuje. Myślę, że nie ma żadnej wątpliwości, że to właśnie jest Pałac Kultury i Nauki. Tylko czekajcie, coś tutaj napisał, coś tutaj napisał. Najlepiej włącz w nocy, połóż redstone na dole i patrz. Niespodzianka dla Ani, wow. Redstone, redstone. Blok redstone'owy. Ej, tu nie ma bloku redstone'owego? Tu jest, okej, dobra. No to kładziemy. A, noc miała być, noc, szybko, szybko zróbmy noc. <gasps> Wow! O, skończyło się. Sorry. <laughs> Za późno to wszystko zrobiłam. No dobra, w każdym razie, jak widzicie, nocą Pałac Kultury wygląda całkiem, całkiem sympatycznie. Także tak to wygląda. No, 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 całkiem, całkiem.
Także Dawidekkuol włożył naprawdę, naprawdę dużo, dużo pracy. I o, sala kongresowa. No i dobra, już teraz zrobimy sobie dzień, żeby to widzieć za dnia. O, też tak to fajnie wygląda. Tu z góry sobie na to spojrzymy. <clears throat> Sorry. I jest jeszcze wysoki i wysoki. W końcu on ma ile tych pięter? 120 ileś. I nawet na górze ma antenę. No i faktycznie jest antena zrobiona. Także tak to z góry wygląda. Wow. Naprawdę, naprawdę dużo, dużo pracy w to włożył Dawidekkuol. I jak widać, w miarę szybko mu to poszło. Także myślę, że całkiem dobrze się spisał. Tutaj w środku jest jeszcze wprawdzie niepodokańczane, ale po prostu no, aż tyle czasu nie mógł Dawidek poświęcić, żeby jeszcze wszystko w środku robić. Ale uważam, że nawet bez zrobienia tego środka pracę można uznać za zakończoną. Jeżeli Dawidek będzie chciał jeszcze to wszystko podokańczać sobie, to jak najbardziej będzie miał jeszcze przez tydzień w takim razie dostęp do serwera i jeżeli będzie chciał, to sobie będzie mógł dokończyć i wtedy oczywiście, jeżeli dokończy, to pokażę również to, co zrobił w środku, bo na razie to, jak widzicie, tutaj jeszcze podłogi nie są podokańczane i latają te nietoperki. <laughs> Tutaj już jest coś zaczęte, też nie podokańczane. No niestety, no, aż tyle tego czasu nie było, żeby to wszystko tutaj zrobić, jednak budowla jest sporych rozmiarów. Zatem uważam, że nie musi tego dokończać Dawidek, że praca jest zrobiona, ale jeżeli będzie chciał, to jak najbardziej może tutaj sobie to dokończyć i wtedy pokażę w którymś z odcinków, co dokończył. Ale uważam, że ta praca jest jakby już skończona. O, tu się schody kończą. Wow! I kurczaki łażą. Co one robią? Nie wnikam.
Także można powiedzieć, że Pałac Kultury w budowie. <laughs> O, tak to wygląda. Hopsa. Ups. A tutaj? Dobrze, że jestem na Creative, to się nie pozabijam. Także uważam, że z zewnątrz <clears throat> bardzo dobrze widać, jest oddany, że tak powiem, Pałac Kultury w całej okazałości. Zatem od razu z daleka widać, że to jest właśnie Pałac Kultury i właśnie o to chodzi w tej naszej zabawie, żeby z daleka było wiadomo, że to, na co spojrzymy, to to jest właśnie to, co było zadane, że tak powiem, w zadaniu. No i tu od razu to widać. <clears throat> Także tak to się prezentuje. Bardzo fajnie. Spokojnie możecie sobie wzywać Dawidka na pomoc, jeżeli budujecie swoje serwery, czy coś tam na mapkach chcecie mieć budowniczych, to myślę, że Dawidek jest osobą, która spokojnie może być brana pod uwagę <clears throat> przez Was do budowania, bo naprawdę mu to idzie w miarę szybko i dokładnie. O. Także to tak fajnie wygląda. No i tutaj jeszcze te, co mi nie wyszło niestety, przykro mi bardzo. A może jak się jeszcze raz zrobi, to jeszcze... A, tu mam. To jeszcze raz może coś się stanie. To zróbmy jeszcze raz. <clears throat> Sorry. Noc. Noc. O! Wow. No, teraz to było widać. Super, super. Okej, także w sumie tyle na temat Pałacu Kultury. Nocą, jak widać, też całkiem fajnie widać. Wszystkie jego części są, że tak powiem, zrobione. No i w zasadzie uważam pracę za udaną. Także jest to udana praca jedna, już udana praca druga, także coś już się rozwija. No i teraz, jako że obiecałam, że przejdziemy również do pracy, którą robił Wojexe, czyli Wojexe robił... Zaraz jeszcze spójrzmy tutaj, czy ja już Wam pokazywałam z tej strony, tak. Że Pałac Kultury z każdej strony jest taki sam, tylko że tutaj właśnie jest ta sala kongresowa jeszcze. I ona też jeszcze nie jest za bardzo zrobiona. Tutaj jest jakiś parking, widzę. A do sali się tutaj tędy nie wchodzi. <laughs> Nie ma wejścia do sali kongresowej. Wow! Może tędy? Tu znowu jest parking? O, sala kongresowa też jest jeszcze w powijakach, że tak powiem. Ale uważam, że Pałac Kultury stoi, jest zrobiony i Dawidek jak będzie chciał, to może sobie dokończyć, a jak nie, no to już jest skończone w takim razie. Ok, teraz przejdźmy z powrotem do mojego stanowiska. I moje stanowisko jest bardzo malutkie w porównaniu do tych waszych budowli. Ale w końcu nie o to chodzi, żebym ja miała wielkie coś. Dobrze, to był Dawidekkuol. Jak widzicie, jest tutaj na czerwono. O, właśnie to będzie ładniejsze. I tutaj spodek Katowice Akcenta. I tutaj jest, o, Wojexe dokończył halę stulecia. No i teraz sobie obejrzymy halę stulecia. Zrobimy sobie dzień. Dzień. Dzięki. Zrobimy sobie dzień i obejrzymy sobie halę stulecia, którą dokończył Wojexe. Jak widzicie, jest tutaj, no niestety mi się tutaj ładuje powoli, ale jak widzicie, to potem. <clears throat> A tutaj jest hala stulecia we Wrocławiu. Z tego co wiem, to ona powinna być okrągła, no ale Wojexe zrobił swój pomysł na tęże halę. No i tak właśnie ona wygląda. Ups. Tak właśnie wygląda z zewnątrz. Tutaj na górze coś ma. Takie sklepienie. Dziwne. Ale jest, ale jest. Sklepienie, czy jak to nazwać w sumie? Ups, ups, ups. Gdzie jest początek? Tutaj jest początek. <laughs> Wejście znaczy. Wejście do hali stulecia jest tutaj. Dzień dobry, krowo. I sobie wejdziemy teraz do środka. Witamy, welcome. Witamy, willkommen, willkommen. Century Hall. Hala stulecia. Halle Jahrhundert. Hala stulecia. Tu jest napisane hala stulecia w różnych językach. No faktycznie i po niemiecku, i po angielsku. No i tak wygląda środek hali stulecia.
Także można tutaj sobie oświetlenie podłogowe jest i tak właśnie wygląda. I tutaj są drzwi. Dzień dobry. Tu przypuszczalnie łazienka. Tu przypuszczalnie druga łazienka. I tutaj nie wiem co. Ups. Tam jakby się spadło, to się wylatuje z serwera. Oj. Okej. Także tak to właśnie wygląda hala stulecia w Rąbie. Wow. Okej. Wychodzimy z hali stulecia. <clears throat> Bo tutaj jest jeszcze kolejna niespodzianka dla mnie. Same niespodzianki dla mnie są. Bonusik, zjedź sobie jak chcesz, Aniu. No dobra, chcę. Zobaczymy. I łódki. Łódki. To rozumiem, że mam tutaj. Ups. I ui! <laughs> Świetne. Okej, i wylatuję na trawnik. Okej. Zjechałam sobie. Wow! <laughs> Dobra, czyli jak widzicie, są już w końcu zakończone trzy prace. Jest Spodek Katowicki, z daleka widać, że to jest Spodek, jest Pałac Kultury, z daleka widać, że to jest Pałac Kultury i jest Hala Stulecia. Nie wiem w sumie, czy z daleka widać, że to jest Hala Stulecia, ponieważ w sumie to nie wiem, jak powinna wyglądać. Zadaję wam zadania, a sama nie obejrzałam nawet zdjęć. Taka jestem. Okej. W każdym razie już możecie powoli zaczynać głosować na najlepszą pracę. Mamy już trzy prace skończone, zatem już powoli możecie głosować. A my przejdziemy teraz do kolejnego zadania, czyli to będzie już zadanie szóste, <laughs> pomimo tego, że trzy dopiero są zrobione. No ale jak wiecie, perypetie były. A propos perypetii, jeżeli zapraszacie sobie kogoś do pomocy, od razu to powiem, bo jak wiecie, każdy może sobie zaprosić do pomocy jedną osobę. Tylko musicie mnie oczywiście o tym powiadomić, bo ja muszę tę osobę dopisać do serwera. Więc jeżeli sobie zapraszacie jakąś osobę, to ja Myślę, że bierzecie odpowiedzialność za tę osobę, którą sobie zapraszacie i że zapraszacie osoby, które znacie, lubicie i które nie będą wam psuły waszej pracy, tylko wam raczej będą pomagały. Jak również nie będą psuły prac różnych innych osób, tylko będą brały pod uwagę to, że inne osoby się wysilały i po prostu uszanują to. Także jak zapraszacie jakieś osoby, to pamiętajcie, zwróćcie uwagę na to, żeby to były naprawdę zaufane osoby, a nie, że na serwer wpuszczacie, za przeproszeniem, byle kogo, kto wchodzi i zamiast pomagać, to rozwala pół świata na przykład. Także taka lekka uwaga. No i tłumaczenia potem, że zamiast tej osoby wszedł jego brat, no to po prostu jest śmieszne, bo po prostu po to się dostaje hasło, żeby nie rozdawać tego hasła byle komu, prawda? To taka mała dygresja. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. I teraz przejdziemy do zadania kolejnego. Kolejne zadanie wykona osoba, która prześle do mnie jako pierwsza hasło. Hasło oczywiście będzie podane w dwóch częściach. Pierwsza część będzie na blogu, do którego link jest w opisie do tego filmiku, a druga część będzie na stronie aniapg.pl w sekcji oczywiście Teamwork. Tak właśnie wchodziły po kolei wszystkie osoby i w ten sposób właśnie to się odbywa. Trzeba do mnie przesłać to hasło mailem albo z tego bloga, który jest podany w linku, do którego link jest w opisie do filmiku, albo właśnie ze strony aniapg.pl z sekcji Teamwork. To znaczy maila się wysyła poprzez kontakt e-mail. O. <clears throat> No i w tym, jak już będziecie mieli całe hasło, to wpisujecie w tytule tego maila hasło całe, a w treści maila wpisujecie wasz nick na YouTube, wasz nick w Minecrafcie, bo to nie zawsze jest to samo. No i oczywiście zaznaczacie, czy macie wersję premium Minecrafta, czy non-premium, żebym wiedziała, jak ustawić serwer. I co jeszcze? No jeżeli zapraszacie jakąś osobę waszą zaufaną, która wam pomoże, a nie będzie psuć, to też nick tej osoby z Minecrafta, nick Minecraftowy i oczywiście też, czy ma premium, czy non-premium. Także jeszcze raz przypominam, hasło, które macie do mnie przesłać, jest w dwóch częściach. Pierwsza część na blogu, do którego link jest w opisie do filmiku. Druga część jest na stronie aniapg.pl w sekcji Teamwork. No i osoba, która jako pierwsza prześle do mnie to hasło, to ta osoba dostanie się na serwer. Oczywiście, jeżeli potwierdzi chęć brania udziału właśnie w tej naszej zabawie.
No okej, także to jest... A, no jeszcze jakie jest zadanie? Zadanie, które będzie robiła ta osoba, wybierze sobie ta osoba spośród pozostałych, czyli tych, gdzie nie ma czerwonego, spośród pozostałych budowli, czyli ta osoba, która zgadnie jako pierwsza hasło, może sobie wybrać do zbudowania ratusz w Poznaniu, albo ratusz w Zamościu, albo zamek w Malborku. No to jest praca, która na pewno będzie trwała więcej niż tydzień, także od razu sobie weźcie pod uwagę, czy macie więcej niż tydzień, więcej niż weekend, czy macie czas. Aha, jeszcze nie zaznaczyłam, że osoba, która będzie budowała, będzie budowała <clears throat> od piątku do wtorku. Takie są nasze weekendy budownicze, sorry, że właśnie trwa to od piątku do wtorku, taki weekend. No i w tym weekendzie, jak widzicie, tyle się zdołało zrobić. To też w czasie jednego weekendu Akcent 58 zrobił. No, Wojexe to budował przez dwa weekendy, no ale no wiadomo, szkoła i tak dalej, także nie zawsze wszyscy mogą zdążyć przez jeden weekend, ale starajcie się po prostu w jednym weekendzie zmieścić. Wiadomo, że zamek w Malborku raczej jest na dwa weekendy niż na jeden. Dobrze, i co ja mówiłam? Jeszcze raz, czyli ta osoba może wybrać sobie zamek w Malborku, albo Dworzec Główny w Gdańsku, albo Kościół Mariacki z Krakowa. Mam nadzieję, że nie zamotałam tutaj za bardzo dzisiaj, bo tak jakoś chaotycznie mówię sama, właśnie dochodzę do tego wniosku. Czyli jeszcze raz, osoba, która wejdzie na serwer, będzie mogła sobie spośród raz, dwa, trzy, cztery, pięć, spośród pozostałych pięciu zadań wybrać jedno i to zadanie budować. Także to chyba już wszystko. Także liczę na Wasze zgłoszenia. Liczę też na to, że bierzecie pod uwagę to, czy macie czas od piątku do wtorku, żeby budować. No i co? I pozdrawiam Was i czekam na Wasze zgłoszenia. To tymczasem. Pa, pa.